Adrian ze ŚOPW musiał przejść kolejny zabieg. Po usunięciu guza mózgu pojawiły się komplikacje. Adrian Szymaniak, znany widzom z programu Ślub od pierwszego wejrzenia, musiał przejść kolejny zabieg. Okazuje się, że po operacji usunięcia guza mózgu pojawiły się komplikacje. Uczestnik miłosnego show opowiedział o przeżyciach ostatniego miesiąca. Zdradził, że jego stan najpewniej nie pozwoli mu na szybkie opuszczenie szpitala. Adrian Szymaniak, jeden z najbardziej rozpoznawalnych uczestników programu Ślub od pierwszego wejrzenia, od kilku tygodni zmaga się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Wszystko zaczęło się od niepokojących objawów, między innymi powidoków przed oczami, dreszczy i zaburzeń żołądkowych, które skłoniły go do zgłoszenia się do lekarza. Badania wykazały obecność zmian w mózgu, wymagających hospitalizacji. Początkowo sam Adrian mówił o diagnozowaniu i obserwacji, jednak sytuacja okazała się znacznie poważniejsza, niż przypuszczał. Mimo że nie brakowało nadziei na szybki powrót do domu, rzeczywistość okazała się zupełnie inna. Diagnoza potwierdziła obecność guza mózgu, co wymusiło konieczność natychmiastowej interwencji chirurgicznej. Adrian ze ŚOPW przeszedł kolejny zabieg. Wystąpiły komplikacje. Kilka dni temu Adrian przeszedł poważną operację. Niestety, jak sam relacjonuje, zabieg nie przyniósł natychmiastowej ulgi. Jego stan nadal wymagał szczególnej opieki, a leczenie nie zakończyło się na jednym podejściu. W rozmowie z Plotkiem wyznał, że musiał przejść kolejny zabieg. Wczoraj miałem kolejny zabieg. Po usunięciu stanu zapalnego i guza mózgu powstał krwiak, wodniak, przez który nie mogłem opuścić szpitala przed weekendem, ujawnił. Jak tłumaczy, lekarze początkowo liczyli, że uda się rozwiązać problem farmakologicznie, bez konieczności kolejnej ingerencji chirurgicznej. Jednak poniedziałkowe badanie kontrolne pokazało, że ten plan się nie sprawdził. Plan był, aby pozbyć się tego farmakologicznie, jednak badanie kontrolne tomografii w poniedziałek pokazało, że plan nie wypali. W związku z tym lekarze zmuszeni byli pozbyć się tego mechanicznie, co miało miejsce wczoraj popołudniem, wyjaśnił.
Po kolejnym zabiegu Adrian pozostaje w szpitalu pod obserwacją. Zdradził, że tym razem stara się nie robić sobie nadziei na szybki powrót do domu. Myślnik. Teraz pozostaję przez kilka dni na obserwacji po zabiegu. Natomiast nie nastawiam się na wyjście do domu na najbliższy weekend, bo zbyt wiele razy już były takie plany i oczekiwania, które się nie zrealizowały, dodał z goryczą. Uczestnik show czeka na wyniki. Konieczne było badanie histopatologiczne. Na ten moment nie wiadomo jeszcze, jakiego rodzaju był usunięty guz, ani czy sytuacja wymaga dalszych, bardziej zaawansowanych form leczenia. Adrian czeka na wynik badania histopatologicznego, który ma zdecydować o dalszych krokach. Jak przyznał, stara się nie myśleć o najgorszym scenariuszu i nie tracić nadziei. Dopiero wyniki badania histopatologicznego dadzą odpowiedź i wskażą dalszą drogę leczenia oraz jakie możliwości stoją przede mną do wyboru. Na tym etapie ze wstępnych diagnoz nadal nie dopuszczam myśli o najgorszym scenariuszu i nie mam zamiaru się poddawać. Staram się zachować spokój, ale nawet największy superbohater ma swoje chwile słabości, mówił szczerze. Adrian Szymaniak szczerze o samopoczuciu. Stoję w miejscu. W rozmowie pokusił się również o metaforę, która dobrze oddaje jego stan emocjonalny i poczucie bezsilności w obliczu oczekiwania. Myślnik. W ogólnym rozrachunku ostatniego miesiąca często porównuję tę sytuację do gry planszowej. Z tym, że stanąłem na polu, tracisz kolejkę, cała gra trwa dalej, mijają dni i wydarzenia, a ja stoję i nie mogę rzucić kośćmi, zrobić żadnego ruchu bez wyników histopatologicznych, podkreślił. Choć sytuacja Adriana wciąż pozostaje niepewna, niezmienne jest jego podejście. Walczy z chorobą z determinacją i szczerością, dzieląc się swoim doświadczeniem z fanami, którzy od początku wspierają go słowami otuchy.